Halo, halo, tutaj ptasie radio W brzozowym gaju Nadajemy audycję z ptasiego kraju Proszę, niech każdy nastawi aparat Bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad Po pierwsze, sprawdź, co świtem piszczy w trawie Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak a po piąte przez dziesiąte Będą ćwierkać, świstać, kwilić Pitpilitać i pimpilić Wtaszki następujące Słowik, wróbel, kosja, skółka Kogut, dzień gil, kół, Szczygieł, sowa, kruk, czubatka Drost, sikora i dzierlatka Kaczka, gąska, jem

Zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świrk, świr, ćwir, ćwirk, świr, Ćwir, ćwirk, tu nie teatr ani cyrk. Uuu, Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych Arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwirciek. Że aż kogut na patyku zapiał gniewnie Kukuryku! Jak usłyszy to kukułka wrzaśnie A to co za spółka? Kukuryku! Kukuryku! Nie pozwalam rozbójniku Wiesz co chcesz bo ja nie skąpię Ale kuku nie ustąpię Ryku Choć do jutra skrzeć Ale kuku! Moja rzecz! Zakukała Kuku kuku Na to dzięcio? Stuku Czajka woła, czyjaś, ty czyjaś. Byłaś gdzie piłaś, co piłaś, to wyłaś. Przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co daj mi! Rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiote, w świegot wział Gniazdko przylep to przytwierdź. Widzisz go, nie dam ci moje? Czyje? Gniazdko ci wie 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 Nie dasz mi takiś ty? Wstydź się, wstydź się! I wszystkie ptaki zaczęły bić się, przyfrunęła ptasia milicja. I tak się skończyła ta leśna audycja.